Cześć, witam Cię z pięknego uroczyska Siedmiu Stawów, w którym mam ogromną przyjemność nagrywać praktykę jogi dla Ciebie. I zapraszam Cię na wspólną praktykę jogi, dzięki której uwolnisz napięcia ze swoich nóg. Jeżeli masz problem z mocno przykurczonymi tyłami nóg, mocnym napięciem z przodu uda, w mięśniu czworogłowym, to ta praktyka jest dla Ciebie. I tutaj taka mała przestroga. Pamiętaj, że tego typu praktykę jak ta warto wykonywać regularnie z mniejszą intensywnością niż raz w tygodniu i bardzo mocno. Tutaj najważniejsza jest regularność, wtedy będziesz zauważać postępy, więc jeżeli zauważysz, że ciągnie Cię okolica pośladka albo pod kolanami, to staraj się nie dokładać zbyt mocno siły do tych asan i praktykuj regularnie i łagodnie. To, co będzie nam potrzebne, to pasek do jogi, no i mata. Zapraszam. Usiądź sobie tak, żeby klatka piersiowa mogła swobodnie opaść pomiędzy udami. I wysuń ręce do przodu. Zacznijmy od 3 oddechów kierowanych do klatki piersiowej. Weź wdech i poczuj, jak łagodnie klatka piersiowa się unosi, a z wydechem opada. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Przejdź do klęku podpartego. Kolana znowu na szerokości bioder. Obniżamy dolne plecy z wdechem i z wydechem zaokrąglij kręgosłup. Niech to będzie taki przyjemny ruch, który rozbudzi Twój kręgosłup. I zatrzymaj się w neutralnej linii kręgosłupa i zadzieramy palce stóp. W momencie, kiedy palce stóp będą zadarte, pilnuj, żeby Twoje pięty nie rozchodziły się na boki. Czyli one są ustawione pionowo. Jeżeli masz haluksy, to odpuść, dlatego że może to zbyt mocno pobudzić bolesny rejon. I jeżeli nie masz haluksów, możesz wykonywać asanę, to spokojnie odepchnij się z dłoni, zatrzymaj i pewnie teraz poczujesz takie delikatne rozciąganie w okolicach palców stóp, podeszwy stóp lub ścięgna Achillesa.
I doskonale, bo właśnie na tym nam zależy. Jeżeli chcemy pracować nad rozciąganiem tyłów nóg, to warto jest zaczynać już od okolicy stopy, ponieważ napięcia w okolicach stopy również rzutują na to, jakie napięcia są w tyłach nóg. I powrót. I jeżeli to było dla Ciebie dość dużo i chcesz wykonać jeszcze raz, to zostań, a jeżeli chcesz dodać sobie jeszcze więcej intensywności, to nadal pilnując faktu, żeby pięty były w górze, spleć palce dłoni i unieś ręce do góry. Wyobraź sobie, że chcesz wewnętrzne kostki do siebie przybliżyć. Uaktywnij podbrzusze, mostek do góry i wyciągnij się za nadgarstkami. Spokojnie oddychaj. Wiem, co czujesz. Ja też czuję, jak intensywnie rozciągają się moje i stopy, i ścięgna Achillesa. Jeszcze dwa oddechy. I jeden. Teraz powoli przejdź do klęku podpartego, podnieś palce stóp do góry, poruszaj sobie stopami, niech troszkę stopy się rozluźnią. I przechodzimy do psa z głową w dole.
No i jeżeli praktykujesz razem ze mną, to domyślam się, że pewnie masz problem z napięciami z tyłu nóg, więc nie zawsze jest to takie oczywiste, że te pięty schodzą na ziemię. Absolutnie się tym nie przejmuj. Po prostu naprzemiennie ściągaj piętę do ziemi, ale ona nie musi dotknąć ziemi. Raz jedna, raz druga strona. I potraktuj ten ruch jak takie zwiady. Zobacz, co tam w Twoim ciele słychać. Gdzie największe napięcia się znajdują. Pamiętaj, żeby mieć szeroko rozpostarte palce dłoni, żeby nie przeciążyć teraz nadgarstków. Dobrze, teraz zatrzymaj się. Odepchnij się z dłoni najbardziej jak możesz. Jak pięty będą w górze, to się tym nie przejmuj. Spróbuj podnieść wszystkie palce stóp do góry. I podnieś prawą piętę wyżej, odepchnij się z rąk i wyobraź sobie, że maksymalnie chcesz wcisnąć lewą piętę w ziemię. Cały czas spokojny oddech przez nos. I zmiana strony. Teraz prawa pięta mocno w ziemię. I spróbuj ściągnąć obie pięty maksymalnie w dół. I na palce wdech wspinamy się i na wydechu opuść pięty na dół. W górę wdech, pięty w dół wydech. Jeszcze raz wdech, pięty na dół wydech. Uklęknij z wdechem i przejdź sobie do pozycji dziecka. Odpocznij.
Spokojny wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Przejdź do klęku podpartego i ponownie wejdź razem ze mną do psa z głową w dole. Tylko teraz będziemy wykorzystywać troszkę bardziej rozciąganie boków naszych nóg. Zegnij lewą nogę w kolanie, skręć pięty w lewą stronę i odepchnij się z dłoni. Teraz chcesz maksymalnie prawy pośladek dać do góry. Zatrzymaj pozycję. I zmiana strony. Skręć pięty w prawo, prawe kolano ugięte. Teraz lewy pośladek maksymalnie w górę. I znowu wróć do pozycji psa z głową w dole. Teraz w momencie, kiedy zaczniesz przechodzić sobie z nogi na nogę, zacznij wykonywać takie łagodne ruchy boczne. Możesz się zasugerować tym, co robię, ale możesz też po prostu poczuć, co podpowiada Ci ciało, gdzie są największe napięcia w tyłach nóg i po prostu przechodząc z nogi na nogę, spróbuj je delikatnie rozluźnić. I zatrzymaj się. Uklęknij, wdech. Obniż dolne plecy, popatrz w górę. Wydech, zaokrąglij kręgosłup. Neutralna linia pleców, wdech. I wchodzimy do pozycji dziecka. Spokojny oddech, długi wdech i długi wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Przejdź do klęku podpartego i ponownie do psa z głową w dole, ale już tutaj nie zostaniemy długo. Przechodzimy stopami w kierunku do dłoni. Podejdź tak nisko, tak blisko, jak jesteś w stanie i zacznij od tego, że będziesz sobie przechodzić z nogi na nogę. I zatrzymaj się, zejdź piętami tak nisko, jak możesz. I jeśli czujesz, że zawieszasz się w powietrzu, to zegnij nogi w kolanach. Jak najbardziej możesz to zrobić. I teraz łagodnie skręć się w lewą stronę. Wciskam mocno piętę lewą w ziemię. Zobacz, że mam zgięte nogi w kolanach, a i tak odczuwam rozciąganie tyłu nóg. Jeżeli możesz, to wyprostuj nogi. I zmiana strony. Skręć się w przeciwną. Nadal możesz mieć zgięte nogi w kolanach, pamiętaj o tym.
I wróć do centrum. Pozostaw dłonie na macie. Teraz wciśnij mocniej stopy w ziemię. Wyobraź sobie, że chcesz mocniej zewnętrzne krawędzie stóp docisnąć, a następnie jakbyś chciał rozciągnąć matę pomiędzy stopami. Poczujesz, że pojawia się mocniejsze rozciąganie z boku ud i pośladki jakby bardziej kierują się do sufitu. Możesz puścić głowę całkiem luźno, żeby nie napinać karku. Cały czas intensywnie chcesz stopami rozciągnąć matę na boki. Zewnętrzne krawędzie stóp są aktywne. I chwila rozluźnienia. Spójrz do przodu, zegnij nogi w kolanach. Wdech i wydech. Mocno wysuwamy pośladki w górę. I wdech do przodu, zegnij nogi w kolanach. Wydech, pośladki do góry. I jeszcze raz wdech. I wydech, mocno pośladki w górę. Wyprostuj nogi tyle, ile możesz. Chyba że będzie to wpływało na napięcie w dolnych plecach, to zostaw je zgięte. Zaplatamy dłonie, puszczamy głowę luźno. I teraz wyobraź sobie, że chcesz jakby skórę spod kolan maksymalnie wyciągnąć w kierunku do pośladków, a pośladki do sufitu. Też mogą zostać zgięte nogi w kolanach. Pamiętaj o tym. Będę tak cały czas przypominać, ale to dla bezpieczeństwa Twoich pleców. I mocno rozciągamy jeszcze matę na boki. Poczuj, jak tyły nóg pracują. Jeżeli poczujesz, że Twoje nogi się trzęsą, to będzie całkowicie naturalny objaw. Pozwól im na to. Jeszcze jeden długi wdech i wydech. Rozplatamy dłonie, podeprzyj się, wdech. Zegnij nogi w kolanach i teraz z wydechem cofnij lewą nogę i ustaw sobie około metra, a jeżeli jesteś wyższa, wyższy, trochę nawet więcej odległości pomiędzy piętami. Miednicę ustaw na wprost i próbuj prawe biodro dać do tyłu i do boku. Takie trochę tańce. <laughs> Raz biodro w bok, raz do tyłu i poczujesz, jak intensywnie pracuje tył Twojej prawej nogi. Niech ten ruch będzie znowu takim ruchem, który eksploruje napięcia w Twoim ciele. To nie musi być nic konkretnego, raczej zobacz, jak reagują tyły Twoich nóg. Aktywny brzuch, tak żeby dolne plecy były cały czas zabezpieczone.
I teraz staraj się maksymalnie w tył cofnąć prawe biodro, podpierając się na opuszkach palców dłoni, wysuń mostek do przodu. Jeżeli Twoja noga jest zgięta, to nic się nie dzieje. Ważne, żeby ta intencja wysuwania pośladka w tył była cały czas. Dzięki temu, mimo tego, że kolano jest ugięte, nadal będziesz czuć rozciąganie. Jeszcze 5 oddechów. Dodaj takie intensywne rozciąganie maty wzdłuż pomiędzy stopami. Jeszcze 2. I 1. Zegnij prawą nogę w kolanie. Uklęknij na lewej nodze. I teraz wysuń piętę prawą do przodu. Podeprzyj się, czy to na opuszkach palców, czy na dłoniach. To zależy od tego tak naprawdę, jakie masz napięcia. Jeżeli te napięcia będą bardzo duże i położysz całe dłonie i się zgarbisz, to nie będzie najlepsze rozwiązanie, więc wtedy lepiej jest się wesprzeć nieco wyżej. I teraz ponownie wykonaj ten ruch cofnięcia prawego pośladka maksymalnie w tył. I tak jak przed chwilą ruszyliśmy biodrem, tak teraz będziemy ruszać naszą stopą. Spróbuj zacząć ją rotować, dając palce raz do środka, raz na zewnątrz. I w trakcie tego ruchu poczujesz niesamowite przyjemności, <laughs> które rozchodzą się po całym tyle Twojej prawej nogi. Zatrzymaj się. I teraz spróbuj przejść dłońmi na prawą stronę. I wysuń mostek do przodu i poczuj, jak jest wspaniale. Z tym wspaniale to żartowałam, ale myślę, że razem odczuwamy, jak intensywnie pracuje prawa noga. Jeszcze jeden wdech i wydech. Wracamy do centrum. Teraz powolutku sobie cofnij nogę. Zegnij nogę w kolanie, odetchnij, wysuwając mostek do przodu. Zejdź nisko lewym biodrem. I przed chwilą dużo pracowaliśmy z rozciągnięciem tyłu prawej nogi. A teraz dodamy sobie troszeczkę takiej czułości w lewe udo, w przód lewego uda. Zegnij nogę w kolanie i spróbuj złapać za stopę, przybliżając piętę do pośladka. Jeżeli jest Ci ciężko to zrobić, możesz chwycić przez pasek. Wysuń mostek do przodu. Jeżeli możesz się unieść, podeprzeć na udzie i obrócić ramię, to zrób pełny wariant.
Jeszcze 3 oddechy. Jeszcze 2. I 1. Rozluźnij nogę. Teraz powoli, stopa aktywna z tyłu, przejdź do psa z głową w dole. Możesz mieć wrażenie bardzo dużej asymetrii w okolicach nóg. I zaraz będziemy to wyrównywać, więc przenieś lewą nogę do przodu. Zaczynamy od Parśvottanasany, tak jak ostatnim razem. I zaczynamy ruch biodrem lewym, delikatnie do boku i w tył. Do boku i w tył. Staraj się poczuć, że to biodro wykonuje taki ruch po pół okręgu. Też możesz zauważyć, że jest różnica w napięciach pomiędzy jedną i drugą stroną ciała. Staraj się raczej pracować z każdą ze stron jednocześnie, niż próbować dorównać jednej stronie do drugiej. Jeszcze chwilka. Teraz cofnij lewe biodro, zacznij stopami intensywnie rozciągać matę. Wysuń się jeszcze do przodu. Lewe biodro w tył. Przytrzymaj pozycję. I powoli zegnij lewą nogę w kolanie, uklęknij na prawym kolanku i lewa stopa do przodu. Też tutaj staraj się pilnować, żeby zbyt mocno nie wychodzić tą nogą w przód. Zatrzymaj się, możesz, tak jak wspominam, albo na opuszkach palców dłoni, albo na całych dłoniach się podeprzeć. I zaczynamy rotować naszą stopą. Przy zablokowanym, czyli wyprostowanym kolanie, ten ruch stopy będzie przenosił się bezpośrednio na biodro i te napięcia, które pojawiają się z tyłu nóg, będą teraz mocniej masowane. Zatrzymaj się, staraj się cofnąć lewy pośladek mocno w tył, zostawiając mostek wysunięty do przodu, przenieś dłonie w lewą stronę i poczuj, jak pracuje tył lewej nogi. Spokojnie oddychaj. Im głębszy i spokojniejszy oddech, tym lepiej.
Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Wracamy do centrum i rozluźniamy stopę. Zaczynamy teraz skupiać się bardziej na prawym biodrze i na rozciągnięciu przodu prawego uda. Jeszcze chwilę przytrzymaj pozycję i zegnij prawą nogę w kolanie. Zobacz, czy jesteś w stanie uchwycić za stopę i przyciągnąć ją delikatnie do pośladka. Pamiętaj, zawsze możesz to zrobić przez pasek, wtedy oplatasz sobie stopę w pasek, w prawej ręce też chwyt i możesz przyciągnąć. A jak jesteś w stanie wykonać pełny wariant, to unieś się do góry. Nie przewracaj się tak jak ja. <laughs> Chociaż jak Ci się zdarzy, no to się zdarza. Pięta do pośladka. To jest pozycja mocno balansowa. Trzymamy pozycję mostek mocno do góry. Jeszcze chwila. Umówmy się na 3 głębokie, spokojne oddechy. 2 i 1. Rozluźnienie. I powoli przejdź sobie do psa z głową w dole. Mam nadzieję, że teraz już poczujesz, że już jest zdecydowanie więcej przestrzeni z tyłu Twoich nóg. Wejdź do psa z głową w dole. Odepchnij się z dłoni. Zobacz, jak nisko schodzą Twoje pięty. Czy czujesz już różnicę? Jeszcze jeden wdech i wydech. I teraz przejdź, skrzyżuj nogi, usiądź. Możesz sobie usiąść na macie. Ja muszę się zmieścić w kadrze. <laughs> I będziemy wykonywać skłon do przodu, tak zwany skłon z bioder. Czyli będziemy pracować na maksymalnym skłonie z wykorzystaniem elastyczności naszych tyłu nóg. Zostaw ręce na miednicy i teraz zacznij wykonywać skłon tak, żeby kciuk szedł do góry, palec wskazujący na dół. Jeżeli poczujesz, że to jest blokada, że dalej nie zejdziesz, albo nawet tu się zatrzymasz, to po prostu przełóż ręce na uda, a jeżeli możesz zejść niżej, to uchwyć najdalej jak potrafisz i powoli wykonaj skłon. Myśl tutaj nie tyle o dotknięciu czołem do kolan, co o wydłużeniu mostka. Jeżeli ta intensywna praca wyciągania mostka do przodu będzie cały czas aktywna, będziesz to cały czas czuć, to zobaczysz, że to będzie dużo bardziej intensywne niż czoło skierowane do kolan.
Teraz spójrz do przodu, wdech i wydech. Teraz przyda nam się pasek. Jeżeli nie masz paska takiego do jogi, to możesz wziąć nawet pasek, którym obwijasz matę, albo pasek od spodni. I przechodzimy do leżenia na plecach. Unieś prawą nogę do góry i załóż sobie pasek na stopę. Nie obwijaj nadgarstka paskiem, tak żeby swobodnie móc pracować. I ułóż pasek na przodostopiu, czyli tutaj tuż za paluchami. I zacznij delikatnie ściągać stopę do siebie. Ten kąt zgięcia może być bardzo różny, więc niczym się nie sugeruj. Spróbuj maksymalnie wyciągnąć piętę w górę, a palce w kierunku do twarzy. Łopatki opadają do ziemi. I zacznij teraz mocniej ciągnąć lewą dłonią, co spowoduje, że Twoja stopa, jej wnętrze obróci się w lewą stronę. I poczujesz mocniejsze rozciąganie po bocznej stronie kostki, łydce. Może to rozciąganie przeniesie się także na boczną stronę uda. I zmiana strony. Teraz wnętrze stopy jakby bardziej się kierowało w prawo. I wróć do centrum. Weź wdech. Rozluźnij pasek i na wydechu ściągnij nogę troszkę bliżej. Mam nadzieję, że napięcia z tyłu nóg trochę puściły. Jeżeli potrzebujesz, to możesz tutaj zostać też trochę dłużej. I zamienimy stronę. Lewa noga. Uchwyć na przodostopiu. To jest ważne, że jeżeli ułożysz pasek z przodu stopy, to będzie Ci łatwiej wpływać na ustawienie podeszwy stopy. Zaczynamy od tego, że skręcamy podeszwę stopy w prawo i czujemy mocniejsze rozciąganie po lewej stronie. Spróbuj przyciągnąć też nogę do siebie. Wróć do centrum, rozluźniając delikatnie pasek. Teraz wnętrze stopy w lewo i przyciągnij znowu pasek do siebie.
Przy tej asanie możesz zostać dłużej. To jest nasza ostatnia asana, więc jeżeli będziesz potrzebować trochę więcej czasu na rozciągnięcie tyłu nóg, lubisz w ten sposób pracować, to możesz po prostu zatrzymać film i zostać troszkę dłużej. Wróć do centrum, teraz weź wdech i z wydechem ściągnij nogę najbliżej jak potrafisz. I rozluźnij pasek. Połóż sobie pasek tak, żeby Ci nie przeszkadzał. Dołącz prawą nogę i zamykamy pozycję. Czoło w kierunku do kolan. Wdech, głowa na dół. Wydech, stopy na dół. I teraz tak delikatnie potrząśnij udami, tak żeby rozluźniły się tyły nóg. Jakie to przyjemne. <laughs> A następnie przejdź do relaksu. Możesz się przykryć. Odpocznij.